Jak zapewne pamiętacie, należę do potężnych fanów jazdy po luźnej nawierzchni, rajdów. Może z jednej strony przez względy historyczne, może przez fakt, że lubię walczyć z samochodem, a może dlatego, że lubię tańczyć z drzewami. Nie wiem, nie odpowiem wam, co w tej mojej głowie do końca siedzi. I pomimo faktu, że nie śledzę jakoś mocno tego, kto tam aktualnie w rajdach bierze udział, kto wygrywa, kto się rozpierdala, to czasami przed snem odpalam sobie takiego na przykład Henry'ego Toivonena albo Colina McRae i oglądam. Nic więcej nie robię, spokojnie. Skoro już o nich wspomniałem, to warto by było powiedzieć, że tych dwóch, pomimo że byli niesamowici i nie bali się śmierci, to no nie byli największymi kocurami. Wyobraźcie sobie, że jest taki jeden rajd, który trwa od prawie 50 lat i niektórzy twierdzą, że należy do najniebezpieczniejszych na świecie. I nie powiem, chciałbym tam kiedyś pozapierdalać. Aż mi się mokro robi na myśl o tym.
Let them lament my name.
Cała historia rozpoczyna się pod koniec lat 80. ubiegłego wieku. No może nie do końca wtedy. Ogólnie rajdy długodystansowe są znane od bardzo, bardzo dawna. Rajdy, które mają miejsce na odległym afrykańskim kontynencie, którego odcinki specjalne potrafią mieć długość nawet kilkuset kilometrów. Działo się to wszystko na przełomie lat 60. i 70. W 69 roku chociażby odbył się pierwszy rajd. Rallye du Bandama Marathon de Côte d'Ivoire, czyli po naszemu rajd Wybrzeża Kości Słoniowej. O człowieku, idzie się połamać czytając tą nazwę. Wystartowało w nim ponad 1300 zawodników, a głównymi samochodami, które brały w nim udział, były Citroeny C2. Wiadomo, w końcu rajd był francuski, to się bagietony musiały pokazać. Później pojawiły się inne rajdy, w większości startujące we Francji, a kończące się w Afryce. Rok 1977 był rokiem przełomowym. To wtedy właśnie narodziła się koncepcja rajdu Paryż-Dakar. Ale od początku. W roku 1977 odbywał się rajd Nicea-Abidżan. Jednym z uczestników był Thierry Sabine, syn bogatej antykwariuszki i stomatologa, który był wręcz szaleńcem na punkcie rajdów. W ogóle prędkości. Wziął w tym rajdzie udział na motocyklu Yamaha XT500. Wiecie, półlitrowy, 33-konny potwór, który brzmiał człowieku. Jednakże na trasie stało się najgorsze. Znaczy się, nie takie najgorsze, ale malinowo też nie było. Skończyło mu się po prostu paliwo. Daleko od cywilizacji spędził 3 dni na pustyni bez wody ani jedzenia. Sam, jak można się domyślić, był bliski wyczerpania. Nawet nie tyle wyczerpania, co śmierci po prostu. Żeby utrzymać się przy życiu, musiał wylizywać wilgoć z kamieni, głównie nocą, kiedy temperatura potrafiła zbliżyć się do zera, a wilgotne powietrze z nad Golfsztormu, czyli tego prądu morskiego, który akurat w tamtej części przepływa, powodował, że wilgoć właśnie na tych kamieniach się osadzała. Nie tylko z lizaniem kamieni musiał się borykać. Podobno dostawał takich halucynacji, że widział swoich starych wołających go z oddali, albo jak Audi driftuje po autostradzie.
Jakbym jechał z kurwą, zapnij pas, wciskam turbo,
Nie, żartuję, tego akurat raczej nie widział. Chociaż nie wiadomo, może widział, a nie pamiętał. W sumie śmiesznie by było. Trzeciego dnia znalazła go załoga śmigłowca algierskich sił lotniczych, która, no bądź co bądź, uratowała mu życie. Po powrocie do Francji zdecydował się na stworzenie własnego rajdu, jeszcze niebezpieczniejszego. Ale czy dłuższego, to już wam nie powiem. Nie wiem, ile tamten rajd miał kilometrów długości, ale pewnie dużo. Sabine bardzo długo przygotowywał się do ogłoszenia światu swojego dzieła. Tworzył rajd praktycznie od podstaw, sam, bez żadnych środków rozgłosu innych dupereli. W 1978 roku udało mu się zdobyć poważnych sponsorów: producenta napojów Oasis, linie lotnicze Air France i Air Afrique oraz francuski oddział BP. Patronami medialnymi natomiast zostały czasopisma Paris Match i L'Equipe. Pierwsza w historii trasa rajdu Oasis Park Dakar Rally wiodła przez Francję, Algierię, Kurwa, nie mogę to powiedzieć? W sensie mogę, no nie mam żadnych oporów psychicznych, ale czy mi tego filmu nie zdejmą? Wiecie co? Chuj tam.
You need to stop. There are children. Please stop.
Takie państwo. Później na trasie było jeszcze Mali, Burkina Faso z przeprawą promową przez Morze Śródziemne i metą w Dakarze, stolicy Senegalu. Cała trasa liczyła 10 tysięcy kilometrów. To jest pojebana wartość. Niektóre odcinki potrafiły liczyć nawet po 1000 kilometrów, a trwało to wszystko od 26 grudnia aż do 14 stycznia z przerwami, czyli 16 dni. W pierwszym w historii rajdzie Dakar wystartowały wyłącznie samochody seryjne. Miały tam delikatne modyfikacje, to mam nadzieję, że jest oczywiste. W końcu nikt by się nie pchał na taką traskę bez zmiany chociażby zawieszenia. Ale Sabine miał jedną zasadę, najważniejszą. Każdy może startować. I to każdy może startować w tym, czym chce. Nawet by puścili twojego ziomka w jego zajebistym projekcie i prowadzeniu wręcz szynowym. Na linii startu pojawiło się więc 80 samochodów, 90 motocykli i 12 ciężarówek. Mieli chłopaki finezję w tych ciężarówkach, nie powiem, że nie. Ciekawe, czy też mieli takie sranie, żeby wyprzedzić trzy ciężarówki pod rząd, a potem ledwo wyhamować na pauzę, jak to robią niektórzy na autostradach w obecnych czasach. Albo tak po chamsku wyjeżdżali chłopakom z osobówek i motocykli, żeby nie mieli jak wyhamować przed nimi. No nie wiadomo, nie wiadomo, ale to były czasy swobody. Wtedy podczas rajdu Paryż-Dakar nikt nie słyszał o regulacjach odnośnie bezpieczeństwa i tym smutnym pierdoleniu FIA, że nie można, bo się komuś coś stanie. Tam startowali najtwardsi, z jajcami wielkości tego największego świra na melanżu.
Are you sure you didn't break it?
Ale też nie myślcie sobie, że kierowcy zostali wypuszczeni jak bydło na rzeź. O nie! Sabine, nauczony swoimi własnymi doświadczeniami, obserwował kierowców z helikopterów na trasie. Były również samoloty, które kontrolowały niektóre zespoły, a do tego wszystkiego na trasie uczestnikami zostały dwa zespoły ratowników, które również brały udział w morderczych zmaganiach. 6 stycznia, czyli mniej więcej w połowie rajdu, jeden ze startujących miał wypadek. 28-letni Francuz na etapie Agadez-Tahua stracił kontrolę nad swoim motocyklem i wyleciał w powietrze. Niestety zaznał podczas rajdu takiej swobody albo, nie wiem, upału, że nie miał zapiętego kasku. W wyniku zderzenia z kamieniami wymagał natychmiastowej hospitalizacji. Do szpitala we Francji przetransportowany został wojskowym samolotem. Niestety późno udzielona pomoc oraz rozległość obrażeń przyczyniła się do jego śmierci 4 dni później. Dodin był pierwszym z około 70 śmiertelnych ofiar tego rajdu. Tak jak wspomniałem, nie jest on ani lekki, ani przyjemny. To przede wszystkim walka ze sobą, następnie z maszyną, a na samym końcu warunkami na trasie. Na samym początku przecież mówiłem, cała trasa rajdu miała prawie 10 tysięcy kilometrów, ale odcinki specjalne nie były tak długie. Miały w sumie 3168 km, co nie zmienia praktycznie nic. Odcinki specjalne potrafiły być od siebie oddalone o ponad 2000 km, a tą trasę trzeba jednak pokonać w odpowiednim czasie, aby stawić się na starcie kolejnego odcinka i nie zarobić dodatkowego karnego czasu. Tytaniczny wysiłek, nie ma co ukrywać. Nawet najmniejsza awaria może spowodować, że się wszystko wywróci do góry nogami. Najtrudniejszym etapem była trasa od Bako do Nioro du Rip, gdzie w zasadzie ciężko to nazwać trasą, kiedy koła zapadały się w piasek praktycznie tak jak chłop pomiędzy fałdami pięciotonowego morświna. Tylko jeden motocykl dotarł na czas do następnego etapu, a i wiele samochodów oraz ciężarówek nie dawało rady. Wtedy to też Sabine naginał i tak skąpy już regulamin i dał im więcej czasu. 14 stycznia rajd się zakończył. Na mecie pojawiło się 74 załogi ze 182 startujących. Wśród motocykli zwyciężył Cyril Neveu, startujący na Yamasze 500 XT. Pierwszym samochodem na mecie był Range Rover 3,5 V8 z Alainem Geneserem, Josephem Terbiautem i Jeanem Lemordantem za sterami, a w najcięższej kategorii zwyciężył Jean-François Dunac za kierownicą Steyr Daimlera Puch Pinzgauera 710K. Pojebana nazwa. Był to koniec pierwszego rajdu Paryż-Dakar, ale dopiero początek legendy i prestiżu, jaką niósł za sobą Puchar Beduina. Tak, za zwycięstwo dostaje się taki jakby posążek, statuetkę, chuj wie jak to w sumie generalnie nazwać, ale przedstawia to Beduina, jak na saharyjski wyścig przystało. Z kolejnym rokiem rajd Paryż-Dakar przybierał na sile, popularności. Coraz więcej ludzi startowało, coraz więcej pojazdów nie dawało rady, coraz więcej modyfikacji zarówno do samochodu, jak i regulaminu zostało wprowadzane. Niebezpieczeństwo czyhało nie tylko na zawodników, ale również zespoły mechaników i obsługę całego zdarzenia. 14 stycznia 1986 roku, po 14 etapie rajdu z Niamey do Gourma Rharous rozbił się helikopter. Na miejscu zginęło 5 osób, w tym twórca całej inicjatywy Thierry Sabine. Przedwcześnie cały rajdowy świat przeżywał wtedy żałobę, a rajd Paryż-Dakar rozniósł się po całym świecie jeszcze bardziej. W 1987 roku po raz pierwszy w historii w tą morderczą podróż wyruszyli Polacy. W dwóch Jelczach na starcie stanęli Adam Chmielewski wraz z Maurizio Arveti i Pawłem Taraszkiewiczem oraz Felix Gaca ze swoją załogą. Niestety nikt wcześniej z naszego pięknego kraju nie brał udziału w tym rajdzie. Nie był w stanie przekazać im cennych wskazówek. Byli pionierami i to oni wiedzą się dzielili. Jak można się domyślać, nie zwyciężyli, ale zapisali się na kartach historii jako ci pierwsi. W 1987 roku do zawodów ruszyła rekordowa liczba pojazdów, aż 603. Rekord niepobity aż do 2005 roku. 1989 rok był rokiem szczególnym. Po raz pierwszy trasa rajdu została zmieniona. Ominięto Algierię. Zamiast tego pojazdy były transportowane od razu do Tunezji. W 1992 roku w rajd Paryż-Dakar wmieszał się ojciec Thierry'ego, Gilbert Sabine. No i szambo delikatnie wybiło. Zmienił on trasę rajdu diametralnie, bo zaczynała się co prawda w Paryżu, ale kończyła już w Kapsztadzie. Nie został on generalnie uznany za oficjalny rajd Paryż-Dakar. Jego nazwę zmieniono na rajd Paryż-Le Cap. W tym roku została również wprowadzona bardzo duża zmiana, która pozwoliła na znaczące zwiększenie bezpieczeństwa startujących. Pojawił się bowiem GPS w każdym ze startujących pojazdów. Rok później Gilbert Sabine sprzedał prawa do rajdu. Od tamtego momentu był on organizowany przez Armoire Sport Organization Group, w skrócie ASO. Nie była to zbyt dobra decyzja, no nie ukrywajmy. Jakby po historii Wayne Enterprises i Stark Enterprises nauczyłem się tylko jednego. Nie dawaj swojego dziecka komuś innemu, bo weźmie i go wychowa na jakiegoś ćpuna, erotomana albo alkoholika.
Nowym dyrektorem rajdu został bowiem Claude Fenouil, który wytyczył nową trasę. Trasę, która była praktycznie niemożliwa do przebycia. Prowadziła bowiem przez piaszczystą pustynię Mauretanii. Pustynię, której nie przebył nikt nigdy w żadnym pojeździe mechanicznym. Ten rajd był historycznym, bo dzięki niemu faktycznie udało się tą trasę przebyć. Zrobiły to dwa zespoły startujące w Mitsubishi Pajero, a zajęło im to 30 godzin. I co? Gówno, zostali wydymani. Niestety ze względu na fakt, że przyjechały go tylko dwa samochody, odcinek został unieważniony, a oba zespoły Mitsubishi musiały się wycofać. Zarówno kierowcy, jak i pojazdy były wyczerpane po nieludzkim wysiłku, który musieli znieść. Nie muszę chyba mówić, że ten cały bagietołaz musiał zejść ze stołka prezesa. Ta, zejść. Ja to bym mu taki wpierdol za to spuścił, żeby srał zębami przez następne 3 tygodnie. Na jego miejsce powołany został trzykrotny zwycięzca rajdu, Hubert Auriol. I była to decyzja dobra, bo był doświadczony. Wiedział, jaki to jest wysiłek. W 1997 roku po raz pierwszy jeden z odcinków rajdu Paryż-Dakar zwyciężyła kobieta, Jutta Kleinschmidt, i zaklasyfikowała się na 5. pozycji w generalce. W 2000 roku były trochę jaja. Rajd został przerwany na terenie Nigru. Przypominam, administracja YouTube tego państwa, bo zaraz się znajdzie jakiś podstępowy zjeb i uzna to za obrazę uczuć religijnych czy coś innego. W Polsce jesteśmy, nie? To trzeba się zachowywać jak w Polsce. No więc na tym terytorium przebywali akurat terroryści. Wobec takiego obrotu spraw przewidziany został most powietrzny do Libii. Wykorzystane zostały do tego AN-124 Rusłan, czyli takie pochodne Antonowa. A sam rajd zakończył się w Kairze. W 2001 roku po raz pierwszy w historii rajd Paryż-Dakar nie odbywał się na trasie Paryż-Dakar. Było to spowodowane zagrożeniami związanymi z terrorystami, konfliktami zbrojnymi i innymi względami politycznymi. Co prawda start oraz meta były dalej w tym samym miejscu, ale jednak pominięto większość odcinków specjalnych. W 2003 roku natomiast zarówno start, jak i meta rajdu były w miejscach, których nie ma w nazwie rajdu. Rozpoczął się on bowiem w Marsylii, a zakończył w Sharm el-Sheikh. W ogóle w tamtym roku to się cyrk odpierdolił. Wyobraźcie sobie, że na granicy libijsko-egipskiej pod ciężarówką serwisową zespołu KTM wybuchła mina.
This is the end.
Na szczęście nikomu nic się nie stało. Cały ruch na trasie został zatrzymany, a w nocy saperzy wytyczali bezpieczną trasę dla pojazdów. Wszyscy wtedy bardzo grzecznie jechali, nikt prędkości nie przekraczał, jeden za drugim gęsiego. W 2008 roku rajd się w ogóle nie odbył. Terroryści tak się zaczęli panoszyć, że pomimo, że już trasa była wytyczona i na starcie pojawiały się zespoły, to jednak odpuszczono. Szkoda była zachodu. W 2009 roku rajd przeniósł się do Ameryki Południowej aż na 10 lat, a w 2020 przeniósł się na Bliski Wschód, czyli Arabię Saudyjską oraz tereny azjatyckie. W rajdzie Dakar startowało już mnóstwo różnych zawodników z wielu różnych krajów. Trzeba w to wliczyć naszych rodaków. Wśród nich jednym z najbardziej odznaczonych jest Dariusz Rodewald, który na mecie jako pierwszy znalazł się aż 3 razy, czyli najwięcej ze wszystkich startujących. W 2012, 16 i 2023 roku startował w Iveco Power Star. Oprócz niego zwyciężyli również Jakub Przygoński na swoim KTM-ie w 2014 roku, Krzysztof Hołowczyc w Mini All 4 Racing w 2015, Łukasz Komornicki w Mitsubishi Pajero w 2004, Marek Dąbrowski w Toyocie Hilux w 2014 oraz Rafał Sonik na Yamaha Raptor 700, takim kładzie. Trzeba tu jednak zaznaczyć, że jako pierwsi na mecie całego rajdu, niekoniecznie kategorii, znaleźli się tylko dwaj Polacy, Dariusz Rodewald aż 3 razy oraz Rafał Sonik. Warto jednak nadmienić, że Dariusz nie jest kierowcą, tylko pilotem, ale jednak gdyby nie jego wysiłki, to nie udałoby się zwyciężyć. A trzeba przyznać, że jest to niesamowite osiągnięcie. Z takich jeszcze znanych osobistości, które brały udział w Dakarze, trzeba by było wymienić naszą narodową wąsatą dumę, czyli Adama Małysza, który ukończył 3 z 4 rajdów, w których startował, oraz Martynę Wojciechowską, tą prezenterkę telewizyjną. Aktualnie w rajdzie Dakar możemy znaleźć aż 6 klas pojazdów. Znajdują się w nich wiadomo, motocykle, samochody i ciężarówki, ale oprócz nich wprowadzono również SSV, to są takie śmieszne samochodziki, coś jak te Polarisy i inne buggy. Dodatkowo prototypy SSV oraz quady, które wprowadzone zostały w 2009 roku i wycofane w 2024. Na szczęście nie ma rowerów, które by wkurwiały na trasie. Jeszcze. Niestety Unia Europejska dobrała się Dakarowi do dupy. Już teraz patrzą tylko, jak wprowadzić elektromobilność czy inne tego typu pierdolniki, aby uczynić go zeroemisyjnym. Wstępne plany są przewidywane na 2030 rok, ale mam nadzieję, że im się to nie uda. To tak jak z tymi weganami. Sami mięsa nie opierdolą, ale innym uprzykrzają dobranie się do bekonu, czy tam karkóweczki, innego steka. Weźcie wy elektropizdy, zamknijcie się wreszcie i dajcie ludziom robić swoje. Bo jak nie, to nie wiem, kurwa, będę polo wam pod oknami gazował, żeby wam jebało w pokojach. Nie zmienia to jednak faktu, że przez lata rajd Dakar wykreował wielu naprawdę hardych skurwysynów, jak również całkiem twarde babeczki, jak na przykład Juttę Kleinschmidt, która w 2001 roku zwyciężyła. Ale przede wszystkim niezapomniane pojazdy, takie jak Pajero, Land Cruiser czy Porsche 959. Nie można też zapomnieć o dziwnych pojazdach, jak Vespa, Rolls-Royce Corniche i Jules 2 Proto. No i ikoniczne momenty, jak DAF kontra Peugeot 405, lecący 200 na godzinę w 88 po wydmach, gdzie DAF tą 405 wydymał. Coś pięknego. A jeszcze piękniej będzie, jak człowieku zasubskrybujesz ten kanał, bo co to ma być, że wy sobie oglądacie i nie klikacie tego gnoja na dole. Koniecznie z dzwonkiem, pamiętajcie. Stali widzowie natomiast komentarzyk, który moment Dakaru był dla was najciekawszy, albo pojazd, lub też kierowca. Jestem ciekawy, może coś pominąłem. Wszyscy natomiast możecie wyskoczyć z podbicia, bo ostatnio udało się dotrzeć na 29 miejsce w tabeli, co jest takim dosyć miłym wyróżnieniem tego cyrku, co ja na tym YouTubie odpierdalam. W tym miejscu chciałbym podziękować wspierającym, bo pokazują mi, że warto rozpierdalać hajs na mój projekt stoi w garażu. Zdecydowanie łatwiej nie swój. Nie, żartuję. Aktualnie wszystko, co zarabiam z YouTube, mam zamiar przeznaczyć na przyszłą działalność gospodarczą, a cały ten hajs najpewniej wróci do community. Tak więc teoretycznie każdy jeden z Was, niezależnie czy wspierający, czy też nie, przyczynia się do powstania czegoś wielkiego, ale na razie nie powiem Wam czego. Jak ktoś chce dołączyć, to śmiało. Generalnie dziwki, woda i lasery. Jeżeli natomiast jesteście ciekawi, co się dzieje z moim projektem, to info jest na moim Instagramie. Czeka mnie jeszcze sporo roboty generalnie, zanim Wam go pokażę. A jak ktoś chce dołączyć do naszej ekipy spierdolin na Instagramie, no to wiecie, co robić. Na razie na gazie i trzymajcie się na trasie.